Ładny dziś dzień. Muszę zjeść śniadanie. Muszę się umyć. Muszę dzisiaj wziąć psa na spacer. Muszę dzisiaj zrobić zakupy. Ciekawe, co słychać u mojej mamy. Ciekawe, czy dziś zimno, czy może ciepło. Kocham. Bardzo kocham. Dobrze, mam dzisiaj dużo do zrobienia. Mam bardzo dużo do zrobienia. Dam radę, na pewno dam radę. Gdzie jest kawa? Dobra, wszystko dzisiaj zrobię. Wszystko dzisiaj zrobię według planu. Mam bardzo dużo do zrobienia. Zaraz to ogarnę. Dobra, Dobra.
Jest dobrze.
Gdzie jest kawa?
Lecę dalej. Dobra, spokojnie.
Dobra, spokojnie, Spokojnie.
Tak, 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 tak. Dobra, jest Dobra, teraz muszę mam spokojnie, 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 dobra, spokojnie.
Wszystko dzisiaj zrobię według planu. Dobra, Tak, Tak, tak.
Lecę dalej. Potrzebne.
To po prostu jest
To naprawdę tak to naprawdę tyle wymaga.
Wszystko im opowiedzieć. Mam bardzo dużo do zrobienia.
Dobra, teraz źle.
Dobra, Kurwa,
Po prostu pomóż, tyle wymaga.
Dzisiaj zrobię według planu.
Spokój, po prostu pomóż, kurwa!
To jest niepotrzebne, to wszystko jest zbędne.
Może po prostu źle.
Czekaj, mam bardzo Tak, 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 tak.
Zostaw nikogo źle, nie chcę nikogo Jest dobrze.
Spokojnie. W dupie!
I chwili kurwa.
Śmierć. Jest źle, jest po prostu źle. Po prostu za Na pewno nie dam rady.
Nienawidzę.
Dam rady.
Chce mi się Zostaw
Po prostu bez sensu. I tak już przegrałem.
Chce mi się
W ogóle tak robiłem. Nic nie udało mi się Głupi.
Mogłem zrobić inaczej. Gdyby ktoś tu był.
Nie ma sensu. Źle. Jest Nie chcę już niczego robić.
po prostu za ciężkie.
Chce mi się płakać. I tak już przegrałem.